Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Wyspa Piratów.
Dziadek Świnka zabiera Peppę i jej przyjaciół na cały dzień na łódkę.
Wszyscy na pokładzie?
Tak jest, kapitanie dziadku.
Cała naprzód!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Peppa i jej przyjaciele założyli kamizelki ratunkowe.
George, możesz założyć mój piracki kapelusz. Dzisiaj, dzieciaki, płyniemy na wyspę piratów. Jeżeli będziemy mieli szczęście, to może nam się uda znaleźć skarb.
Wyspa Piratów to musi być fajne miejsce.
Widzę ląd! Jesteśmy na miejscu. Wyspa Piratów.
Hurra! Co to?
To jest detektor metalu. Znajduje zakopane skarby.
Dziadek Świnka używa detektora metalu, żeby znaleźć skarb piratów.
Aha!
Detektor metalu coś znalazł.
Odkopmy go.
To mała moneta.
To skarb. Hurra! No to spróbujmy znaleźć coś jeszcze. A, tu też coś jest. To coś dużego. Ojejku, ten kawałek skarbu jest naprawdę ciężki.
No cóż, to nie jest zakopany skarb. To stary, zardzewiały wózek na zakupy.
O!
Chyba dosyć szukania skarbów na dzisiaj. Kto chce mi pomóc budować zamek z piasku?
To wspaniały pomysł, babciu Świnko. A ja pójdę sprawdzić, co z łódką.
Babcia Świnka pomaga dzieciakom budować zamek z piasku, a dziadek Świnka poszedł popracować przy łódce.
O, jak przyjemnie. A może by się tak zdrzemnąć krótką chwileczkę? <laughs>
Babcia i dzieci budują ogromny zamek z piasku. Potrzebują bardzo, bardzo dużo piasku. Do budowy wież używają wiaderek. Jaki ładny zamek!
Hurra!
Pora wracać! O, a gdzie łódka?
Spójrz, babciu.
O nie! Dziadek Świnka zasnął, a łódka odpłynęła.
Musimy obudzić dziadka! Krzyczcie jak najgłośniej! Dziadku Świnko, wstawaj! Wstawaj!
Wstawaj!
O nie! Dziadek Świnka nadal śpi.
Dziadek jest za daleko, żeby nas usłyszeć.
Utknęliśmy na wyspie piratów. Jesteśmy rozbitkami. Zostaniemy tu setki lat.
Będziemy jedli dzikie owoce i warzywa.
Będziemy też musieli jeść robale i glizdy.
Rodzice przyszli odebrać dzieci.
O, gdzie ja jestem?
Halo!
O, witam wszystkich.
Udała się wyprawa?
Tak, zaczekajcie, zapomniałem coś zabrać. Zaraz wracam.
Spójrzcie, to dziadek.
Wraca! Hurra!
Zapraszam na pokład, dzieciaki.
Okropny dziadek Świnka, myśleliśmy, że nas zostawiłeś.
Bardzo przepraszam, babciu Świnko. Obiecuję, że następnym razem nie zasnę.
Żegnaj, Wyspa Piratów. Do zobaczenia. Uwielbiam Wyspę Piratów. Odwiedzimy ją znowu?
<laughs> Oczywiście, droga Peppo.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kruszek-Borsuk, Joanna Domańska, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Mikołaj Klimek, Andrzej Precix, Krzysztof Zakrzewski. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska GMC Studio.